Siemaneczko, siemaneczko, z tej strony Alfa i Beta. Dzisiaj wracamy wraz z szwagrami na pole. Mamy ściernisko po rzepaku. Przewodność pewnie będzie kiepska. No ale co, głód wykopkowy pola. No i co, lecimy do pierwszego. Pierwszy sygnał, kawałek jakiejś łuski. Jest Talarus Polmoso. Makaronik. O, tymczasem coś takiego. Z jakimś tutaj oznaczeniem, siódemką. A tutaj Pimpuś jest ze mną. Pimpuś. Chyba pierwsza okrągłość wyleciała. A nie jestem pewny. Cieruszek jakiś.
Nie wiem, później obadamy, co to jest. Ale pierwsza krągłość. A druga krągłość. Zobaczcie. Jedna kopiejka. Czyli już tysiąc dziewięćset dziesiąty, więc już mogę wracać do domu. <laughs> Druga krągłość jest. Lecimy dalej. Szwagry zwątpili. Za ciepło dla nich. No to co, ja tam nie poddaję się, lecę dalej. Tym razem miseczka. To jest płonka niezbita, więc z powrotem do łeczka. W sumie do dołeczka nie w krzaki, tam dalej trochę rzucę, bo talerzówka pójdzie, to tu będę chodził oczywiście. Tym razem kolejny. Też niezbita. Sygnał sześćdziesiąt, sześćdziesiąt jeden. Chyba guziczek. Nie chyba, tylko na pewno. Sygnał siedemdziesiąt pięć, siedemdziesiąt cztery. Mamy krągłość, już trochę wysechła. A nią jest tylko dwa złote z P R L-u. Rocznik, który zaraz pozdrowimy. tysiąc dziewięćset siedemdziesiąty siódmy, pozdrawiamy. Sygnał sześćdziesiąt cztery, sześćdziesiąt pięć, mamy guziczek. Chyba carski będzie. Rosyjski. Delikatnie spod. Tak, carski. Tu głowym orłem. Nie będę go tarł. Kolejna krągłość. Chyba P R L. Obstawiam tak. dziesięć groszy. Aluminiowe. Rocznik pozdrowimy zaraz. tysiąc dziewięćset sześćdziesiąty ósmy. Pozdrawiamy. Kolejną krągłość chyba. Tak. Anioł. pięćdziesiąt groszy P R L tylko. A to chyba czterdziesty dziewiąty tak. pięćdziesiąt. Tak, czterdziesty dziewiąty. Pozdrawiamy. A tym razem tylko czubek trafił na czubeczkę. Olczyk. Kawałek chyba sztućca jakiegoś starego, ale jakiś zdobiony był fajnie. Kwiatuszek czy coś.
Teraz coś takiego, nie tylko są fanty. Śmieci też jest od groma. Przyszła pora na podsumowanie dzisiejszego wypadu. Otóż takie śmieci. Makarony, polmosy, śrubki, kawałek sztućców, kawałek łańcuchu, aluminiowe stopy, kolczoki i tak dalej. I tutaj jeszcze chyba ten sztuczyc ozdobny. Guzik carski, rosyjski, ten jakiś, nie wiem, kalesoniak jakiś, coś tam ma. Plombunia carska też z orzełkiem dwugłowym. Jedna kopiejka, tysiąc dziewięćset dziesiąty rok. pięćdziesiąt groszy, czterdziesty dziewiąty, dwa złote P R L, siedemdziesiąty siódmy, dziesięć groszy P R L, sześćdziesiąty ósmy i jakiś jeden no-name'ik. I takie to fanty. Pierwszy sygnał, otóż polmosik. Kolejny sygnał, kawałek łuski. A tym razem z tego dołka taki gruby złomek wyleciał. Z dwa trzy kilo. W końcu nastała ta chwila, zobaczcie jeszcze w dołku. Jest petarda i pierwsza krągłość, pięćdziesiąt groszy międzywojnie. Jak bardzo mnie to cieszy, moja ulubiona monetka z rocznika dwudziestego trzeciego, tysiąc dziewięćset dwudziestego trzeciego. No i co? Pierwsza monetka, no i bardzo fajna monetka. No, pierwszego fanta godnego uwagi. Jakiś guziolek z łóżkiem. Tylko pyryly. No ale i dobry to fancik taki.
Tym razem kolczuk. Czubeczek. Czasem uskoczyło. Szelek czy czego? Taka klamerka. Tymczasem jakieś kółeczko od plandeki czy coś. Tym razem taka kuleczka duża. Nie wiem, czy muszkietowa, czy od shrapnela. A łyżeczek i kawałek sztućców to jest tutaj plaga. No ale co, tylko sprawdzam teren. Będzie talerzówka. To się będzie chodziło rajka za rajką. Teraz to tylko badam. Mamy drugą krągłość, zobaczcie, jak się fajnie wcisnęła. Tutaj. Tą krągłością jest normalnie jeden grosz współczesny. tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty trzeci. Pozdrawiamy.